Niedawno mówiłam o tym, że niektórzy ludzie przywiązują za dużą wagę do takich drobiazgów w naszym zewnętrznym wyglądzie, odnosząc je do naszego wewnętrznego wzrastania, do duchowości wręcz. No, nie zgadzam się z tym, dlatego właśnie nagrałam tamten materiał, żeby bardzo wyraźnie powiedzieć, że kwestia malowania paznokci, robienia tatuaży, ścinania włosów absolutnie nie ma wpływu na naszą duchowość. Dla naszej duchowości najważniejszy jest nasz wzrost wewnętrzny, czyli nasze serce, nasze działania, nasze reakcje. Wielokrotnie mówiłam Wam o tym, że poziom duchowości najłatwiej poznać po jakości i ilości dobra, które płynie z danego człowieka. No już pomijam taką oczywistą rzecz, że wielu z nas w tych podnoszących się wibracjach bardzo wyraźnie odczuwa energię innych ludzi, tak? Oczywiście zjawisk, przedmiotów również, miejsc jak najbardziej. A zatem my nie potrzebujemy takich dodatkowych informacji o tym, czy ktoś maluje paznokcie, czy nie maluje paznokci, ponieważ jesteśmy w stanie rozpoznać tę duchowość nawet ze zdjęcia, tak? Czyli nie widząc, załóżmy, tych pomalowanych czy też niepomalowanych paznokci. W moim odbiorze, takim trochę oczywiście subiektywnym, ale takim trochę też krytycznym odbiorze, na pierwszy plan właśnie wysunęła się taka potrzeba dowartościowania siebie kosztem innych ludzi. Bo zobaczcie, jakie to proste. Wystarczy gdzieś jakaś informacja o tym, że na przykład malowanie paznokci lakierem szkodzi. Nie będę z tym polemizować, bo wcale nie zamierzam bronić ani malowania paznokci, ani tatuaży, tak, czyli tej ingerencji chemii w nasze ciało. Więc jeśli ktoś tam nakłada sobie makijaż na twarz, czy maluje sobie paznokcie, nakłada lakier na te paznokcie zatem, czy jakieś tam inne rzeczy. No teraz mamy jeszcze przecież hybrydy, więc tam się nakłada jeszcze żele i różne inne sprawy. Jeśli ktoś właśnie nakłada na ciało tusz, wstrzykuje go w skórę, no to oczywiście od strony takiej czysto higienicznej, czysto zdrowotnej my możemy mieć wątpliwości. I ja tu w ogóle nie zamierzam dyskutować z ludźmi, którzy nie lubią malowania paznokci, nie lubią tatuaży czy, czy jakichś tam innych rzeczy. Każdy z nas ma prawo wybierać, jak chce wyglądać i co robi. A zatem jedni się tatuują, inni nie. Jedni malują paznokcie, inni nie. Jedni noszą długie włosy, inni krótkie. Jedni chodzą w spódnicach, inni w spodniach.
Natomiast nie można dorabiać do tego filozofii, bo jest to po prostu zwyczajnie nieuczciwe. I żeby nie być gołosłowną, żeby to nie było tak, że ja też bronię tego, co jest mi bliskie, chcę powiedzieć, że przez większość życia nosiłam długie włosy, przez większość życia chodziłam w spódnicach. W ogóle jako nastolatka nawet w mroźne zimy chodziłam w spódnicach. Miałam takie fajne, aksamitne, długie do kostek spódnice, w których było mi po prostu zwyczajnie ciepło. I podczas kiedy moje koleżanki latały w dżinsach, to ja chodziłam zawsze w spódnicy. Dlaczego? Bo tak chciałam, bo lubiłam, bo czułam się wtedy bardziej kobieca, czy powiedzmy bardziej dziewczęca. I uważałam, że to w jakiś sposób sprawia, że jestem bardziej atrakcyjna. Byłam ładniejsza sama dla siebie dzięki temu, bo byłam bardzo szczupła, bardzo. W związku z tym te spódnice jakby dodawały mi trochę ciała i dodawały mi kobiecości. Nieważne jaki jest pretekst, nieważne jaka jest przyczyna. W każdym razie mogę Wam śmiało powiedzieć, ponieważ noszę zarówno spodnie, jak i spódnice, ponieważ przez większość czasu, odkąd pracuję z energią, nosiłam też długie włosy i nie miałam przekłutych uszu, ponieważ były czasy, kiedy nie malowałam paznokci. Mogę Wam bardzo wyraźnie powiedzieć, że to nie ma żadnego znaczenia. To są naprawdę rzeczy wtórne. Wszystko nas w jakiś sposób wspiera, na przykład słynne feng shui, poustawianie w mieszkaniu rozmaitych przedmiotów. One dodają nam trochę energii, one podnoszą tę energię, ale musimy pamiętać, że ta energia nigdy nie jest silniejsza od naszej własnej energii. My zawsze jesteśmy mocniejsi niż energia otoczenia, niż energia ubrania, niż energia kolczyków czy lakieru na paznokciach. Więc o ile nie będę tutaj dyskutować o tym, czy nakładanie jakiejś chemii na płytkę paznokcia jest szkodliwe, czy nie, bo być może ma to jakiś wpływ na nasze zdrowie i to zostawiam specjalistom. O tyle absolutnie nie zgadzam się z teoriami, że aby się rozwijać, to właśnie nie można malować paznokci, nie można ścinać włosów, nie można nosić spodni, cokolwiek tam jeszcze. Uważam, że jest to odwracanie uwagi od tego, co najważniejsze. Nie będę tłumaczyć dlaczego, bo już powiedziałam, dla mnie jest to wyraz po prostu silnych kompleksów ludzi, którzy są w tym duchowym światku i ciągle w ich odbiorze nie, nie, nie widzą tyle, ile by chcieli, albo nie są odpowiednio doceniani przez innych. No, jeśli człowiek nie może sam siebie pokochać takiego, jakim jest, to szuka sobie takich argumentów, na przykład, no, jestem lepszy od innych, bo nie jem mięsa, jestem lepszy od innych, bo nie maluję paznokci, jestem lepszy od innych, bo nie ścinam włosów. Czujecie to wszystko, jakie to jest absurdalnie oczywiste.
Nie, nie na tym polega rozwój. Rozwój polega na tym, żeby odnaleźć w sobie moc. I ta moc nas prowadzi. Być może na jakimś etapie, na przykład jeśli chodzi w ogóle o dietę, to my bardzo mocno zmieniamy ją i bardzo mocno reagujemy na duchowe energie, które w nas, w nas wzrastają. Bo to jest tak, że jeśli ktoś faktycznie intensywnie praktykuje duchowo, to odstawia mięso, ponieważ ono ma cięższą energię. Ale w drugą stronę, kochani, to nie działa. To ja już o tym wielokrotnie mówiłam, że nie wystarczy być wegetarianinem, żeby być oświeconym. To jest tak, że ja wielokrotnie spotykam gdzieś tam w sieci osoby bardzo, bardzo brzydkie, bardzo brzydkie energetycznie, bardzo agresywne, jadowite, złośliwe, które są wegetarianami. No więc to samo odstawienie mięsa nie działa. Natomiast w odwrotną stronę spotykam ludzi, którzy są na pięknym, wysokim poziomie i troszkę tego mięsa czasem jedzą. Niewiele, bo rzeczywiście to mięso przestaje nam smakować. No to tak działa, ale to jest jakby związane właśnie z samym działaniem energii, a nie z wyborem. A zatem to, że ktoś nie maluje paznokci, czy nie nosi kolczyków, czy nosi długie włosy i wygląda w ogóle jak jakiś kapłan z Atlantydy, nie oznacza automatycznie, że jest oświecony. Nie dajcie się zwariować, proszę.